Z swojej perspektywy uważam, że ten, ten chory nam nie umyka. Natomiast można pewnie odnieść takie wrażenie, będąc chorym i oczekując w tych niekończących się kolejkach na daną procedurę, na dany zabieg, na daną okoliczność związaną z poprawą stanu zdrowia. To oczywiście są kwestie do rozwiązania systemowe. My w naszym województwie robimy naprawdę dużo w zakresie ochrony zdrowia i to zarówno jeśli chodzi o infrastrukturę, jak i kształcenie kadry. I z tego chyba sobie wszyscy zdajemy sprawę. Jesteśmy też po to, aby uświadamiać opinię publiczną, społeczeństwo, jak ważne i istotne są też problemy psychiczne i psychologiczne, które od jakiegoś czasu w sposób taki bardziej zdecydowany, wyraźny objawiają się w naszej, w naszej tkance społecznej i są one o tyle różne od tych uszczerbków natury fizycznej, że po prostu ich nie widać. Widać je już wtedy, kiedy wydarzy się coś bardzo dramatycznego. I dlatego ta konferencja, mam nadzieję, spełnia również takie, takie pokładane w niej nadzieje, że o tym mówi w sposób otwarty i jednoznaczny i rozmawiamy o tym z fachowcami, którzy mają naprawdę do przekazania bardzo wartościowe treści w tym zakresie. No, zadowoleni nie jesteśmy, dopóki dopóty nie będzie tak, że niejako z marszu, czy też z krótkiej kolejki, mam na myśli, nie wiem, przestrzeń miesiąca, może dwóch, będziemy w stanie realizować i zabezpieczać potrzeby w zakresie opieki zdrowotnej w naszym województwie. A te, jak wiadomo, są większe. Ja mam nadzieję i przekonanie, że to te zainwestowane pieniądze zarówno w, w służbę zdrowia, w ochronę zdrowia, zarówno w Zielonej Górze, w Gorzowie, w Świebodzinie, w Torzymiu, w innych naszych jednostkach skutkują tym, że te kolejki się skracają, a warunki, e, e, które otrzymuje pacjent, są na tyle godne, że właśnie wracają do nas i chcą się u nas leczyć, a nie szukają tego szczęścia przysłowiowego za granicami naszego regionu. Wzmacnianie potencjału e, strukturalnego e, ochrony zdrowia w województwie lubuskim i inwestowanie w wiedzę, w rozwój, w kierunek lekarski, w lekarzy, którzy już pracują w szpitalach. Taka symbioza pozwala na to, aby mówić o tym, że idziemy krok po kroku do przodu w tej materii.
Narodowy Fundusz Zdrowia jest płatnikiem świadczeń. My kontraktujemy świadczenia, zabezpieczamy te świadczenia i staramy się, by dostępność do świadczeń dla pacjentów była w województwie jak najlepsza. A zwłaszcza dzisiaj, w, w dniu, Światowym Dniu Chorego, staramy się też um, przypomnieć o tym, żeby też być przy chorym, wspierać go, zwłaszcza w tym takim aspekcie duchowym, że nie wszystko czasem można przeliczyć na pieniądze, ale czasem to dobre słowo i bycie przy osobie potrzebującej, chorej jest bardzo ważne i jest bardzo dużym wsparciem dla osoby, która choruje, zwłaszcza na jakąś Groźną chorobę. Jeżeli chodzi o dostępność do świadczeń, jest coraz lepsza. Możemy, jeżeli nawet mamy jakiś dłuższy termin oczekiwania, możemy znaleźć sobie termin oczekiwania krótszy w najbliższych placówkach. Jest do tego specjalny, specjalna aplikacja, gdzie możemy wyszukać terminy leczenia do wybranej poradni. Jest to takie narzędzie dla pacjenta, które może się samodzielnie tym posłużyć. W Narodowym Funduszu Zdrowia też bardzo prężnie działa sala obsługi klienta. W każdym momencie osoba, która jest zagubiona w systemie, może do nas przyjść, zapytać, my poprowadzimy, poradzimy, jak w tym systemie się poruszać.
Myślę, że każdy dzień jest ważny i każda profesja jest ważna. Natomiast Dzień Chorego na pewno nie jest profesją, tylko jest doświadczeniem tego, co chyba najtrudniejsze w życiu człowieka może spotkać. Kiedy człowiek zmaga się z przestrzenią choroby, cierpienia, z tym, że chciałby inaczej, a, a po prostu nie może. Ten dzień ma przede wszystkim na celu uwrażliwienie całego społeczeństwa, że wśród nas są osoby chore, że to są osoby, które wołają też bardzo często o pomoc. My często myślimy, a jak ja mogę pomóc? Papież Franciszek w tegorocznym orędziu na Światowy Dzień Chorego mówi w sposób bardzo prosty: bądźcie blisko. Więc myślę, że dzisiaj z tego miejsca warto zaapelować, bądźmy blisko osób chorych. Myślę, że łatwo jest jakby od takiej strony zewnętrznej tylko oceniać, natomiast strona wewnętrzna zupełnie pokazuje inną przestrzeń. Oczywiście i ta pierwsza, i druga jest ważna, bo są potrzebne nakłady finansowe na ochronę zdrowia. Wszystko to jest istotne, ale to, o czym też mówię, papież Franciszek mówił, popatrzmy nie na jednostkę chorobową, ale na człowieka. Co z tego, że będziemy mieli całe zaplecze finansowe, jeśli nie będzie bliskości, jeśli nie będzie relacji. To myślę, dzisiaj ta rola trochę w świecie się odwraca i faktycznie kultywowany jest ta przestrzeń konsumpcjonizmu. Natomiast czy ona daje szczęście? Zostawiam ze znakiem zapytania. Ja osobiście doświadczam zupełnie innej przestrzeni w pracy z, z chorymi, jak ważna jest właśnie, ważne jest to po prostu przede wszystkim bycie.